Mów jak lider w trzech prostych krokach. W twoim głosie leży potężna siła. Możesz budować znakomite relacje osobiste i biznesowe, budzić zaufanie i emanować autorytetem. Ale musisz mówić jak lider, a to wcale nie jest tak oczywiste. Dobra wiadomość jest taka, że możesz się tego nauczyć. Sprawa pierwsza. Tempo. Szybkie i niechlujne mówienie nigdy nie budzi żadnego autorytetu ani zaufania. Mów wolniej, waż słowa i zadbaj o dobrą dykcję, a wszyscy będą chętniej słuchać tego, co masz do powiedzenia. Trening dykcji możesz zacząć od bezpłatnego siedmiodniowego kursu Lepsza Dykcja. Sprawdź opis i zapisz się już teraz. Sprawa druga to pauzy. Odpowiednie wybrzmienie pauz w wypowiedzi jest oznaką pewności siebie i buduje autorytet. Nie bój się pauz i nie uciekaj od nich. I trzy. Intonacja. Nieprzypadkowa i pływająca, jak w bajce dla dzieci. Nie płaska i robotyczna, która jest nudna i usypia. Intonacja, która podkreśla akcenty logiczne i prowadzi twojego słuchacza przez cały sens twojej wypowiedzi. To, co my, słuchacze, odczuwamy jako flow czyjejś wypowiedzi, to właśnie odpowiednia intonacja, frazowanie, stawianie właściwych akcentów logicznych. Chcesz więcej porad na temat twojego głosu, sztuki wystąpień publicznych i lektorstwa? Obserwuj mój profil.